Zestaw baterii 200 Ah LiFePO4, 24 V, do tego BMS 150 A, powinien obsłużyć 3,5 kW. Został aktywowany ten BMS za pomocą tego oto falownika 3,5 kW. Do tego już jest zamontowana aplikacja Smart, przepraszam, BMS. Przez Bluetooth można obserwować, jak wygląda stan poszczególnej komórki i całej baterii. No i po chwili ładowania komórki strasznie się rozjechały, była różnica nawet 0,2 V. Także trzeba następny wydatek jeszcze do tego dołożyć. Jakiś aktywny balanser trzeba założyć, żeby te komórki równo się ładowały. Bo niestety falownik za szybko wyłączył, bo jedna komórka już osiągnęła 3,7 V i niestety ten BMS odłączył ładowanie.